Cześć, ja jestem Divioner, a to kolejny materiał z serii poradników. Tym razem zajmiemy się omówieniem, jak naprawić grę na platformie Origin. Aby to uczynić, należy przejść do mojej biblioteki, a następnie wybrać grę, która uległa uszkodzeniu w jakiś tam niespodziewany sposób. Także wybieramy sobie grę i klikamy prawym przyciskiem myszy, a następnie wybieramy opcję Napraw. W tym momencie platforma Origin wykonuje weryfikowanie plików gry. Jeżeli weryfikacja zostanie ukończona, wszystkie pliki będą zgodne z oryginalną grą. A następnie będziemy mogli zobaczyć, czy dany produkt w dalszym ciągu działa. Jeżeli będzie miała inne problemy, należy spróbować reinstalacji gry. Także z mojej strony to będzie wszystko. Zapraszam Was na kolejne materiały i trzymajcie się strzała.